Do przesterów w moim akustycznym pedalboard dokupiłem bramkę szumów N S dwa Bossa i bez sprawdzenia wstępnego po prostu poustawiałem w pedalboardzie tak, jak uważałem, że będzie ok, żeby to zmieścić.
Ponad rok temu dodawałem bramkę szumów.
No i się trochę zdziwiłem, bo jednak bramka szumów, pomimo to, że korzysta z czterech kabli i trochę naturalnie się wydawało, że ta pętla na efekty będzie wyłączona, włączona na żądanie, jednak y, tylko służy do lepszego y, opracowania lepszego sposobu na algorytm wyciszenia, niech będzie, niż y, do używania jako włączenia, wyłączenia pętli. Czyli tak naprawdę y, jeżeli mam y, overdrive'a z fazem i skaczką, chcę je włączyć wszystkie razem, to albo ja będę wciskał, albo muszę użyć dodatkowo jeszcze efektu, który jest po prostu włącznikiem, wyłącznikiem pętli. Loop switch, czy jak tam by to inaczej nazwać. Czyli kolejna kostka, żeby załatwić coś, co no, mogłoby się zmieścić i byłoby funkcyjniejsze w tej bramce szumów. Tylko że Boss ma swój przełącznik pętli, w zasadzie podwójny, który kosztuje, nie wiem, ponad pięć stów, czyli więcej niż ta bramka szumów, co się trochę mija z celem. Całe szczęście miałem na oku na O L X y, najtańszą opcję, jednocześnie y, już sprawdzoną firmę Chaos Polska, firma y, przełącznik pętli. Podejrzewam, że to jakiś starszy model. Na etykiecie w zasadzie ma datę produkcji dwa tysiące dziewiętnasty, jakoś tak. I raczej jest poprzednią metodą robiony, w sensie nie jest cały proszkowo malowany w porównaniu do innych tych efektów, a może po prostu ten model tak ma, już nie będę za bardzo zgadywał. To zdaje egzamin, szkoda, że nie ma tego wbudowanego w to.
Chciałem, żeby to była linia przesterów i fuzów przełączana oddzielnie, więc było dla mnie to nieoczywiste, ile trzeba urządzeń podłączyć, żeby to osiągnąć, że to nie jest razem wbudowane.
Z tego co wiem, Chaos na swojej stronie ma taką wersję przełącznika hmm, mniejszą, którą można by bez problemu pod pedalboardem gdzieś schować, z wyjściem na włącznik, czyli po prostu można by było jakiś, no są takie włączniki, takie mniejsze kosteczki, albo nawet podłużne, Laneya widziałem i wiele innych firm, więc w takiej wersji by był włącznik, który by sterował tym pod pedalboardem, ale no to już się robi dodatkowy koszt, dodatkowy kabel. No i jest taka też wada, że Część kabli audio byłyby pod pedalboardem wtyczki, więc nie byłoby widać, czy gdzieś coś się wysunie. Jednak wolę mieć wszystko, jeżeli się da, na wierzchu z jakimś podglądem, poza małymi wyjątkami, bo jak coś wyskoczy, no to szybciej idzie. No nie powinno wyskakiwać, no ale jednak jakby to szybciej idzie dojść do tego, co i gdzie. No i znalazłem znośną kolejność tego do Overdrive'a przeniosłem stąd, w zasadzie stąd tutaj. Ten looper, który w zasadzie nie używam. Tak mam do ćwiczeń jakiegoś pomysłu nowego. Przeciągnąłem stąd tutaj. No niestety yy, musiałem zamienić też tę kolejnością, żeby starczyło kabla z, z reverbu do niego na tą stronę. Tego kabel, ten kabel szedł pod spodem, ale już długość w tym momencie nie starczyła. Yy, mam zamówione dłuższy, chyba czterdzieści sześć centymetrów, trzy białe Ernibale, ale chyba prawie dwa miesiące czekam na nie i na wysyłkę. Jak tylko przyjdzie, to wiem, że będę mógł podmienić ten kabelek na dłuższy i puścić pod spodem. I na tą chwilę jakoś zmieściły się. Więc mam tak jak chciałem, czyli włącznik przesterów z kaczką w jednym miejscu, blisko kaczki i tyle.